Witam i zapraszam do obejrzenia filmiku o orbitrekach, czyli urządzeniach fitness do treningu cardio, które wzmacniają kondycję, spalają kalorie i zbędną tkankę tłuszczową. Orbitreki cieszą się dużą popularnością, ponieważ oferują specyficzny, a przy tym bardzo skuteczny sposób treningu. Spróbujmy krótko scharakteryzować najważniejsze cechy treningu na orbitreku. Ćwicząc na orbitreku wykonujemy ruch przypominający bieganie na nartach lub chodzenie po górach. Z tą różnicą, że stopy poruszają się po elipsie, czyli wykonują ruch owalny, a nie w klasycznym układzie przód-tył. Z tego powodu orbitreki nazywane są również eliptykami, rowerami eliptycznymi lub trenażerami eliptycznymi. Chodzenie czy bieganie na orbitreku zmniejsza nacisk masy ciała na stawy, zwłaszcza na kolana i kostki, ponieważ ćwicząc nie odrywasz stóp od płóz. Całkowicie wyeliminowany zostaje również efekt uderzania stopy o podłoże. Trenując na orbitreku ćwiczysz nie tylko nogi, ale całe ciało. Wykorzystując ruchome rękojeści aktywujesz do ćwiczeń mięśnie górnych partii ciała. Jeżeli chcesz popracować z orbitrekiem nad wzmocnieniem mięśni brzucha, ćwiczysz bez wykorzystania ruchomych rękojeści. Wtedy mięśnie brzucha zostają zaangażowane do stabilizowania Twojej pozycji na orbitreku. Ćwiczenia na orbitreku są bezpieczne. O zmniejszeniu obciążenia stawów już wspomnieliśmy. Drugim ważnym elementem jest zatrzymywanie się urządzenia. W momencie, kiedy przestajesz ćwiczyć, orbitrek natychmiast się zatrzymuje. O intensywności każdego ćwiczenia decydujesz indywidualnie, wybierając odpowiedni poziom oporu. Orbitreki możemy podzielić na trzy podstawowe kategorie według systemu oporu. Mechaniczne. Opór generuje tarcie koła o różnego rodzaju paski. Magnetyczne. Opór wywołują magnesy umieszczone przy kole zamachowym. System magnetyczny charakteryzuje się cichą i płynną pracą. Elektromagnetyczne. Ten rodzaj orbitreków wykorzystuje hamulec elektromagnetyczny. Sterowanie oporem odbywa się elektronicznie z poziomu komputera. Orbitreki różnią się między sobą rozwiązaniami konstrukcyjnymi i różnymi detalami. Są jednak pewne elementy, na które powinniśmy zwrócić szczególną uwagę przy wybieraniu orbitreka. Rodzaj oporu. Orbitreki mechaniczne, dobre na początek przygody z ćwiczeniami oraz do treningu od czasu do czasu. Orbitreki magnetyczne, najbardziej popularne, cenione za płynność, cichą pracę i niezawodność, doskonałe do regularnego treningu. Orbitreki elektromagnetyczne, bardziej zaawansowane dla bardziej wymagających użytkowników, którzy podczas treningu chcą korzystać ze sprzętu z wyższej półki. Komputer.
Najważniejsze elementy, na które warto zwrócić uwagę w przypadku komputera, to programy treningowe oraz wyświetlane funkcje takie jak czas, dystans, prędkość, puls, spalone kalorie. Zaawansowane orbitreki oferują programy sterowane wysokością pulsu oraz różnego rodzaju testy, np. test sprawności, pomiar tkanki tłuszczowej czy wskaźnik BMI. Pomiar pulsu. Standardem są dotykowe sensory umieszczone na kierownicy orbitreka. Zaawansowane modele wykorzystują również pas telemetryczny lub klips na ucho. Waga koła zamachowego. Im większe i cięższe koło zamachowe, tym płynniejsze działanie orbitreka, wyższy komfort treningu i większy zakres regulowania oporu. Regulacja oporu. Występują dwa sposoby regulacji oporu. Ręczna za pomocą pokrętła i elektroniczna obsługiwana z panelu komputera. Płozy są odpowiednio szerokie, żeby dawać stopom stabilne podparcie. Ważnym elementem jest ich perforowana antypoślizgowa powierzchnia. Ruchome rękojeści służą trenowaniu górnych partii ciała. Odpowiednio wyprofilowane z zaokrągloną końcówką dają możliwość wielopozycyjnego uchwytu, który aktywuje dodatkowe grupy mięśni. Profile, stopki poziomujące i kółka. Orbitrek musi być stabilny, dbają o to odpowiednie profile. Większość modeli posiada możliwość poziomowania, a jeżeli orbitrek ma kółka, jego użytkowanie w domu staje się wygodniejsze. Orbitreki są bardzo lubiane przede wszystkim dlatego, że ćwiczenie na nich jest świetnym sposobem na odchudzanie i utrzymanie dobrej formy. Trening na orbitreku jest przyjemny i łatwy do zrealizowania bez względu na stopień Twojego zaawansowania. Wszechstronność orbitreka i angażowanie do treningu całego ciała gwarantują, że osiągniesz wszystkie korzyści, na których Ci zależy.